Marvel Rivals wprowadza pierwszą dużą aktualizację, która koncentruje się głównie na naprawie problemów związanych z rozgrywką oraz niektórymi mapami. Choć gra wzbudzała spore zainteresowanie podczas faz alfa i beta, po premierze w tym miesiącu osiągnęła zupełnie nowy poziom i z miejsca stała się wielkim hitem, wyznaczając nowy poziom tego typu gier. Dosłownie chwilę po premierze, bo siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego Marvel Rivals osiągnął ważny kamień milowy, czyli dziesięć milionów graczy, co prawdopodobnie było efektem pozytywnego szuszotażu, modelu darmowej gry i doskonałych recenzji. Już teraz fani zaczęli tworzyć listy najpopularniejszych postaci z całego trzydziestotrzyosobowego rosteru, no w tym i ja, ale to już niedługo, choć wielu z nich zgadza się, że niektóre z nich, jak Jeff czy Venom, wyróżniają się ponad inne. Na razie firma netease nie planuje zmian w balansie postaci, skupiając się na rozwiązaniu bieżących problemów. Pierwsza duża aktualizacja w końcu dotarła do Marvel Rivals, a pierwsza fala poprawek obejmuje głównie ogólne problemy. Na niektórych mapach, takich jak Intergalactic Empire of Wakanda czy Hydra Charteni's Base, pojawiły się problemy z kolizjami oraz efektami, które zmieniały się po aktywacji umiejętności przez niektóre postacie, jak Storm czy Jeff. Na P C-tach występował problem ze zużyciem pamięci RAM dla graczy używających F S R, a na PlayStation pojawiły się błędy z wyświetlaniem kostiumu Scarlet Spider. Choć w tej aktualizacji nie wprowadzono zmian w balansie postaci, o czym wspomniałem przed chwilą, rozwiązano szereg specyficznych problemów, o których opowiem później. Na przykład wprowadzono poprawkę dla błędu związanego z Doktorem Strange'em, który mógł natychmiastowo przywrócić swój pasek Ultimate. Błąd nie został całkowicie naprawiony, ale w tej wersji tymczasowo wyłączono przypisanie zniszczenia terenu do portali, aby zapobiec jego aktywacji. Ale o co chodzi dokładnie, no to o tym powiem Wam podczas szczegółowego omówienia. Stałe rozwiązanie zostanie oczywiście wprowadzone w przyszłej aktualizacji. Dla wielu fanów jednym z głównych atutów Marvel Rivals jest możliwość gry ikonicznymi postaciami z komiksów. Czy kiedyś do gry wprowadzą Indiana Jonesa? No tego nie wiem, ale partner kanału, czyli eneba kropka com, do którego link jak zwykle znajdziecie w opisie, ma w swojej ofercie właśnie najnowszą grę z serii Indiana Jones, czyli Wielki Krąg. Dołącz do największego archeologa na świecie i przeżyj przygodę życia. Podróżuj po świecie, odkrywaj starożytne ruiny i rozwikłaj tajemnice Złotego Krągu. Przygotuj się na przygodę życia w Indiana Jones i Wielki Krąg oraz w wielu innych grach przygodowych. W ofercie oprócz wspomnianego Indiany Jonesa macie LEGO Horizon Adventures, Invincible, Black Ops sześć, Horizon Zero Dawn Remaster, Dragon Age Veilguard, Silent Hill dwa, Kingdom Come dwa, Diablo cztery, Palworld i wiele, wiele innych, dlatego zajrzyjcie do opisu. Z dużą liczbą postaci dostępnych w dniu premiery oraz zapewnieniami netease o wsparciu po premierze, wielu graczy zastanawia się, które postaci mogą zostać dodane w przyszłości. Niedawny wyciek postaci sugeruje, że bohaterowie z Fantastycznej Czwórki i inni mogą pojawić się w nadchodzących aktualizacjach.
To w przyszłości, a jakich konkretnie dokonano zmian teraz? Oto pełna lista. Są to notatki z aktualizacji z dziesiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Aktualizacja zajmuje około dziesięć gigabajtów. Ogólne poprawki. Rozwiązano problem znacznego odchylenia celownika i możliwych opóźnień podczas odtwarzania najlepszych momentów gry i zapisów gry. Naprawiono błąd, który powodował crash gry podczas zmiany miejsca zapisu filmów. Poprawiono wyświetlanie się strojów bohaterów dla graczy zastępczych, którzy dołączają do szybkich meczów. Naprawiono błędy wyświetlania postępu misji na ekranie wydarzeń sezonowych. Usunięto kilka błędów tekstowych, jednak więcej poprawek jest planowane w przyszłych aktualizacjach. Poprawiono stabilność gry, rozwiązano częste awarie i zapewniono poprawne zakończenie gry po awarii. Jak widzicie, ogólne poprawki nie były zbyt uciążliwe, ale jednak jest to jakieś usprawnienie. Teraz sekcja mapy i tryby gry. Naprawiono problemy na niektórych mapach, takich jak Hydra Charteris Base, Hell's Heaven oraz Klyntar Symbiotic Surface, gdzie specjalne kolizje na krawędziach powodowały zacinanie się postaci lub przechodzenie przez teren. Jednak problem może występować na innych mapach czy terenach, tak więc wszystko jest badane. Na mglistych obszarach mapy Intergalactic Empire of Wakanda rozwiązano problem znikania mgły, jeżeli grało się Helą lub Storm po użyciu Ultimate, a także naprawiono widoczność efektu Joyful Splash rekinka Jeffa po odrodzeniu. Naprawiono problemy na mapie Eldritch Monument, gdzie bohaterowie mogli no-clipować się przez teren mapy podczas przemieszczania się do celowego obszaru, przy czym dotyczyło to bohaterów, ich zdolności czy kombinacji, takich jak Adam Warlock, Thor, Loki oraz Hela, Jeff czy Zimowy Żołnierz. Od teraz w trzeciej rundzie bohaterowie nie zachowają energii Ultimate z rundy drugiej. No tutaj niektóre z tych błędów były naprawdę bardzo denerwujące, szczególnie ten ostatni, czyli zachowanie Ultimate w rundzie trzeciej. Mogło to dać nieuczciwą przewagę jednej z drużyny. No i teraz poprawki dla konkretnych bohaterów. Wolverine, Star-Lord i Iron Fist. Jeżeli chodzi o nich, to poprawiono aktywację dialogów i efektów dźwiękowych. Czarna Wdowa, naprawiono opis czułości A D S w ustawieniach i problemy z odradzaniem energii Ultimate, ale nie wiem, co to był za problem. Jeżeli chodzi o Kapitana Amerykę, to usunięto sytuację, gdy Ultimate nie kończył się poprawnie. No i tutaj największy błąd, jaki naprawiono, ale tylko połowicznie, który miał miejsce z Doktorem Strange'em, czyli wyłączono przypisanie K O, czyli zabicia kogoś przez portale do terenu, aby naprawić niezamierzone odnawianie się energii Ultimate. Pełna poprawka jest planowana na przyszłą aktualizację. No i teraz o co chodziło? Doktor Strange okazał się jednym z trudniejszych, ale i najsilniejszych bohaterów w Marvel Rivals, zdolnym sprawiać no, wiele problemów drużynie przeciwnej.
Te problemy spowodowane były jednym z bugów, który był obecny w grze aż do tej pory. Gracze grający jako Supreme Sorcerer mogli używać jego portalu do uzyskania w pełni naładowanego Ultimate na samym początku meczu. No i teraz o co chodziło, jak to się robiło? Sztuka polegała na umieszczaniu jednego portalu przy punkcie odrodzenia, a drugiego poza krawędzią mapy, niejako zmuszając sojuszników do dobrowolnego skakania w przepaść. No i co dziwne, te drużynowe nokauty zaliczały się do ładowania Ultimate doktora Strange'a, co nie powinno mieć miejsca, dając mu no, znaczną przewagę od pierwszych sekund gry. Kiedy portale doktora Strange'a powodowały nokauty na terenie, błędnie odnawiały energię jego Ultimate, wyjaśnił jeden z pracowników netease Games, czyli dewelopera Marvel's Rivals. Dla tymczasowego rozwiązania tego problemu wyłączyliśmy zasilanie nokautów na terenie dla portali doktora Strange'a, ale nie martwcie się, pracujemy nad trwałą poprawką tego błędu i przywrócimy zaliczanie nokautów w przyszłej aktualizacji, dodali deweloperzy. Ostatnia bardzo krótka sekcja to poprawki platformowe, czyli dla P C-ów naprawiono wycieki pamięci i rozmycie modeli spowodowane zmianą rozdzielczości za pomocą technologii generacji klatek F S R trzy. No to jest bardzo poważny problem. A jeżeli chodzi o konsolę, to naprawiono problem, gdy kostium Scarlet Spidera zdobyty na PlayStation pięć nie był poprawnie wyświetlany po ponownym uruchomieniu gry. Tak jak powiedziałem już chyba dwukrotnie, netease nie skupia się na balansie postaci, to zachowają na kolejny patch, który wydaje mi się, że nastąpi po nowym roku, albo między sezonem zero a sezonem jeden. Dajcie mi znać, co sądzicie o tych poprawkach, no i do zobaczenia na polu bitwy.